Żona wysyła męża do sklepu, kup chleb i jak będą jajka, to weź 10. Mąż wraca z 10 bochenkami chleba. Żona, coś ty narobił? No powiedziałaś, kup chleb i jak będą jajka, to weź 10, a były jajka. Młody pracownik pyta starszego kolegę, jak ci się udaje przeżyć w tej firmie tyle lat? Po prostu wyglądam na zajętego. Jak to? Siedzę przy biurku, patrzę w ekran, wzdycham, marszczę czoło i co jakiś czas mówię, cholera, znowu opóźnienie. Dziadek wsiada do zatłoczonego autobusu i mówi do młodego chłopaka, synku, mógłbyś ustąpić miejsca starszemu? Ale ja jestem zmęczony po pracy. A kim jesteś z zawodu? Programistą. Dziadek wzdycha i mówi, to chociaż się wyloguj i przejdź w tryb offline na chwilę. Facet w supermarkecie szuka czegoś na półkach i wygląda na zagubionego. Podchodzi do niego kobieta i pyta, przepraszam, może panu pomóc? Tak, szukam żony. Zniknęła gdzieś między alejkami. A jak wygląda? Nie wiem. Zawsze jak się gubię, to podchodzę do najładniejszej kobiety w sklepie, bo wtedy żona od razu się znajduje. Facet poszedł do mędrca i mówi, mam tyle problemów, nie wiem, co robić. Mędrzec nalał herbaty do filiżanki, aż zaczęła się przelewać. Co pan robi? Krzyknął facet. Pokazuję ci, że jeśli chcesz wlać coś nowego, musisz najpierw opróżnić to, co masz. Aha. To idę opróżnić butelkę wina, może mi się rozjaśni. Dwóch znajomych rozmawia, wiesz, planowanie to klucz do sukcesu. Serio? A jak to się u ciebie sprawdza? W poniedziałek planuję schudnąć, we wtorek zacząć biegać, w środę nauczyć się nowego języka. I jak efekty? W czwartek planuję zacząć realizować plany, ale zawsze coś wypadnie. Facet przeprowadza się na nowe osiedle i zauważa, że jego sąsiad ma piękny dom, drogie samochody i luksusowy ogród. Z ciekawości pyta, jak pan się dorobił takiej fortuny? Sąsiad odpowiada, to proste. Przez całe życie żyłem według zasady 50 na 50. To znaczy? Jak zarobiłem 100 złotych, to 50 złotych odkładałem, a za drugie 50 złotych kupowałem losy na loterii. I co, wygrał pan? Nie, ale jak kasjerka zobaczyła, ile losów kupuję, to dała mi pracę w kolekturze, potem awansowałem na kierownika, później założyłem własną firmę, no i tak się jakoś potoczyło.
Mąż i żona kłócą się o wystrój domu. W końcu żona mówi, to może zrobimy tak, że ja decyduję o wystroju salonu i sypialni, a ty o reszcie. Mąż się zgadza. Po kilku dniach żona wraca do domu i widzi, że mąż powiesił plakat ulubionego zespołu na drzwiach od garażu. Co to ma być? Krzyczy. No przecież mówiłaś, że ja decyduję o reszcie. A reszta to piwnica, garaż i ogródek. Stary bankowiec uczy młodego sztuki zawodu, widzisz tego faceta przy okienku? Jeśli go odprawimy, bank straci 100 tysięcy. Jeśli mu pomożemy, zarobi milion. Młody pyta, to pomożemy? Nie, bo klient nauczy się, że może liczyć na pomoc i przestanie się bać banku. Pracownik wchodzi do biura, siada przy biurku i mówi do kolegi, wiesz co, chyba idę do szefa i powiedziałbym mu, że w pracy nie widzę sensu. Kolega patrzy na niego zaskoczony, czemu? Pracownik wzdycha, cały dzień pracuję, potem wracam do domu, a na drugi dzień wracam do pracy i znowu to samo. Kolega kiwa głową, rozumiem. Ale pamiętaj, że jak powiesz to szefowi, może cię zwolnić. No właśnie. I wtedy będę miał w końcu spokój, na zawsze. Szef dzwoni do pracownika w sobotę rano, gdzie jesteś? W łóżku, szefie. Dlaczego nie jesteś w pracy? Bo jest sobota, a co cię obchodzi, jaki dzisiaj dzień? A co szefa obchodzi, gdzie ja jestem? Mąż mówi do żony, kochanie, masz rację. Teściowa to naprawdę cudowna kobieta. Żona zdziwiona, naprawdę? Powiedz mi, co takiego cudownego w niej widzisz? Mąż z uśmiechem odpowiada, no, ostatnio pojechała na tydzień do swojej siostry, a przez ten czas nasz dom wygląda jak nowy. Żona zmartwiona, mówiłeś jej o tym? Mąż wzrusza ramionami, nie, ale muszę to zrobić. Żona patrzy na niego ze zdziwieniem, dlaczego? Mąż z uśmiechem odpowiada, bo teściowa nie wiedziała, że jestem aż tak szczęśliwy. Mąż mówi do żony, kochanie, kiedyś byłem młody, silny i przystojny. Żona patrzy na niego i mówi, no widzisz, a ja nadal jestem z tobą. Mąż się uśmiecha, bo mnie kochasz? Nie, bo mam kredyt na 30 lat. Facet przyjeżdża do mechanika, panie, auto mi się psuje. Mechanik ogląda, coś tam stuka, puka, po czym mówi, ej, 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 to ma pan problem z wtryskiem. To da się naprawić? Da się. I ile to potrwa? 5 minut. A ile to będzie kosztować? 500 złotych. 500 złotych za 5 minut roboty? Nie, za 5 minut roboty biorę 50 złotych. A za co reszta? 450 złotych to za to, że wiedziałem, gdzie stuknąć.
Facet postanawia przejść na dietę i idzie do lekarza. Lekarz mówi, proszę jeść tylko zdrową żywność, owoce, warzywa, zero cukru, zero tłuszczu. Facet, a alkohol? Lekarz, absolutnie nie. Facet, a czekolada? Lekarz, zapomnij. Facet wzdycha i mówi, no dobra, to jeszcze jedno pytanie, czy warto żyć tak długo, skoro to będzie życie bez sensu? Ojciec mówi do syna, synu, musisz nauczyć się oszczędzać. Za każde 10 złotych, które dostaniesz, powinieneś odłożyć 5 złotych. Okej, tato. Kilka dni później ojciec widzi syna z nowym rowerem. Skąd miałeś na to pieniądze? Pyta zdziwiony. Oszczędzałem. Jak to? Przecież dostałeś tylko 50 złotych. Tak, ale znalazłem kogoś, kto nie słuchał twoich rad i sprzedał mi rower za pół ceny. Pracownik przychodzi do szefa, szefie, mam do pana prośbę. Potrzebuję podwyżki, bo 3 firmy są mną zainteresowane. Szef się zamyśla i pyta, a jakie to firmy? Energetyka, gazownia i wodociągi. Bogaty biznesmen dzwoni do hydraulika, przyjedź szybko, mam wielki wyciek w piwnicy. Hydraulik przyjeżdża, ogląda i mówi, no niestety, to potrwa. Cały system do wymiany. Biznesmen, pieniądze nie grają roli, rób co trzeba. Hydraulik uśmiecha się i mówi, no to dobrze, bo po tej naprawie ja też zamierzam zostać bogatym biznesmenem. Jasio zdaje egzamin na prawo jazdy. Egzaminator pyta, no dobrze, Jasiu, co byś zrobił, gdybyś jechał samochodem i nagle zauważył, że hamulce przestały działać? Jasio myśli chwilę i mówi, otworzyłbym okno i wystawił rękę. Egzaminator zdziwiony, po co? Jasio, żeby zobaczyć, czy już jestem w niebie, czy jeszcze jadę. Policjant zatrzymuje bacę jadącego furmanką, baco, pańska furmanka nie ma świateł. Baca drapie się po głowie i mówi, a na co mi światła, jak konie drogę znają? Ale inni uczestnicy ruchu pana nie widzą. Baca się zamyśla, a to oni mają światła, niech widzą. Pasażer wsiada do taksówki i delikatnie dotyka kierowcę w ramię. Taksówkarz wrzeszczy, traci panowanie nad kierownicą, prawie wpada na latarnię i zatrzymuje się na chodniku. Przepraszam, nie chciałem pana przestraszyć. Taksówkarz wzdycha, to nie pana wina. Przez 20 lat jeździłem karawanem, to pierwszy raz ktoś mnie dotknął. Panie doktorze, boli mnie głowa. Pije pan alkohol? Tak, ale tylko w weekendy. A papierosy? Czasem, jak jestem zestresowany. A co z tłustym jedzeniem? Uwielbiam kebaby. No to musi pan z czegoś zrezygnować. Ok, to rezygnuję z lekarza.
Subskrybuj po więcej.